Letni Białystok budził się powoli. Promienie słońca prześlizgiwały się po liściach kasztanów na plantach. Przy ławce blisko fontanny siedziała Zosia Piotrowska, dwudziestoczteroletnia studentka botaniki z zielnikiem na kolanach. Tak zaczynała każdą wolną sobotę, szkicując nowe okazy, starannie wklejając liście i kwiaty, ślęcząc nad łacińskimi nazwami. Od kilku miesięcy marzyła o odnalezieniu kukułki szerokolistnej, niezwykle rzadkiego storczyka, który miał ponoć kwitnąć tuż przy torach kolejowych na obrzeżach miasta. Tego ranka Zosia była wyjątkowo podekscytowana. W lokalnej gazecie wyczytała, że botanicy z uczelni organizują konkurs na najpiękniejszy zielnik z wycieczki terenowej. Postanowiła spróbować, choć w głębi duszy trochę się bała, nigdy wcześniej nie ruszała w miasto sama na botaniczną wyprawę. Mapa, termos z herbatą, telefon z aparatem i notes sporządzony własnoręcznie towarzyszyły jej niczym drużyna do zadań specjalnych. Na peronie kolejowym, obok starej tablicy z rozkładem jazdy, kręciło się zaledwie kilka osób. Zosia zauważyła chłopaka z lornetką i plecakiem, który wyglądał, jakby właśnie wrócił z gór. Adam Malinowski, dwudziestosześcioletni miłośnik kolei i społeczny przewodnik białostockiej linii turystycznej, zerkał przez lornetkę na torowisko, jakby czegoś wypatrywał. Zosia podeszła ostrożnie. Przepraszam, szukam storczyka, powiedziała cicho. Wiem, że rośnie gdzieś przy torach, ale boję się trochę sama iść w las. Adam uśmiechnął się szeroko. Może przyda się przewodnik, nie tylko po pociągach, ale i po roślinach. Lubię przyrodę, a miejsce, do którego zmierzasz, znam doskonale. Wsiadli razem do zabytkowego wagonu. Zosia, mimo początkowego skrępowania, szybko przekonała się, że Adam to skarbnica wiedzy o okolicznych trasach, polanach i roślinach. Rozmawiali o dzieciństwie, o ulubionych drzewach w parku, o tym, czy lepiej sądzić kasztany czy jarzębiny. Adam był czarujący, ale nie narzucał się. Opowiadał szczerze jak przyjaciel. Wysiedli na niewielkiej stacji na obrzeżach Białegostoku. Wzdłuż torów ciągnął się dziki sad. Szli wolno, tropiąc ślady storczyka, porównując liście i płatki z atlasem, słuchając śpiewu ptaków, unosiły się wśród krzewów. Zosia czuła, że z Adamem jest jej raźniej, śmiała się z jego żartów o botanicznych przesiadkach i szybko zapomniała o nieśmiałości. Po godzinie poszukiwań zauważyła w wysokiej trawie kępę wyjątkowo drobnych kwiatów. To właśnie storczyk, który śnił jej się od miesięcy. Upadła na kolana, wyciągnęła notes i aparat. Udało się! Zawołała wzruszona. Adam pomógł jej sfotografować okaz, zapisał lokalizację w swoim notatniku i podzielił się kawałkiem sznurka, aby delikatnie oznaczyć miejsce na przyszłość dla innych botaników.
Wiesz, kiedyś mówiono, że ten storczyk przynosi szczęście w miłości. Może dlatego dziś tu jesteśmy? Rzucił pół żartem, pół ciekawie. Zosia zawstydziła się uroczo, po czym odważyła się odpowiedzieć. Może to faktycznie szczęśliwa trasa i szczęśliwy przewodnik. Powrót pociągiem był zupełnie inny. W kabinie wagonu rozmawiali o dawnych wyprawach, o ukrytych ogrodach za stacjami, o ludzkich marzeniach, które krzewią się jak dzikie kwiaty. Adam pokazał jej stary rozkład jazdy. Na jednej trasie ukryta była stacja, której oficjalnie nie ma, ale która istnieje wśród drzew. Chciałbym kiedyś zabrać cię tam na jesienną misję, obiecał. W domu Zosia ostrożnie wkleiła storczyka do zielnika. Obok napisała: pierwsza botaniczna wyprawa i pierwsza podróż w miłość. Z kolei Adam popołudniami rozmyślał nad trasą kolejnej wycieczki, teraz już nie tylko dla siebie. Wkrótce botaniczne soboty stały się ich tradycją. Każdego tygodnia inna ścieżka, nowy gatunek i coraz dłuższe rozmowy przy pociągowych oknach. Zosia odkryła w Adamie partnera, towarzysza odkryć, ale przede wszystkim kogoś, z kim jej serce kwitło pewniej. Adam z kolei zrozumiał, że miłość jest jak podróż, wymaga odwagi, czasem rusza niespodziewanie z małego peronu, by zabrać w nieznane. Jesienią wrócili na ukrytą stację w lesie. Drzewa pokryły się złotem, powietrze niosło wilgoć, a na ścieżkach leżały liście jak drogowskazy. Zosia zebrała je do nowego zielnika, a Adam, śmiały już i szczery, zaproponował kolejny wspólny wyjazd. Tym razem dużo dalej. W lokalnej gazecie Zosia opublikowała artykuł Miłość w zielniku i na torach. Historia jednej wyprawy. Pod spodem dopisała: każdy storczyk ma swoją legendę. Moja zaczęła się w pociągu na trasie, gdzie nie było strachu, tylko ciekawość.